Witajcie kochani, to znowu ja. E, teraz właśnie stoimy na bramkach, bo usiłujemy wjechać do Serbii. E, tutaj będzie trochę większy kłopot, dlatego że e, wjeżdżając do Serbii, tym samym opuszczamy granice Unii Europejskiej, e, więc będziemy musieli, wygląda na to, trochę poczekać. E, dlatego ja wykorzystuję ten moment. Mm, Jest już godzina dwunasta trzydzieści i w drodze jesteśmy już od ośmiu godzin, więc naprawdę długo i jeszcze czeka nas świadomość, że e, trzeba będzie przez Serbię całą przejechać sześć godzin, bo Serbia jest naprawdę długa, jeśli patrzy się w pionie, ale potem czterdzieści minut do Skopje. E, mm, w trakcie drogi we-, na Węgrzech, e, była ulewa przez pewien moment. E, gdy stanęliśmy na stacji, naprawdę lało jak z cebra przez pewien moment, ale na szczęście po chwili się uspokoiło. Też zauważę, że temperatura wzrosła znacznie, bo gdy startowaliśmy z Żywca, było stopni siedemnaście, teraz jest trzydzieści jeden. Widzicie, że rozebrałem się trochę, bo wcześniej miałam bluzę, teraz już jednak jest tak gorąco, że mogłem sobie zdjąć, żeby być w t-shircie. Niesamowite widoki, kiedy się przejeżdża, głównie pola słonecznikowe. Naprawdę, e, nie mogę się już doczekać, kiedy dojedziemy na miejsce. Dobrze, zobaczymy się w Macedonii Północnej. Północnej.